Życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Księdza Bosko.
A słówka na dobranoc powie ksiądz inspektor Marek Chmielewski.
Amorevolezza. Szczęść Boże, witam serdecznie. Mówią mi wszyscy, że dzisiaj słówko trudne, nie poszczęściło mi się i wylosowałem słowo amorevolezza. Amorevolezza to jest troska pełna uczucia. Ksiądz Bosko mówił, mój system opiera się na rozumie religii i miłości, czyli na ragione, religione e amorevolezza. Dla określenia miłości używa właśnie tego terminu amorevolezza. Kiedy ksiądz Bosko mówi rozum, myśli poznać wychowanka, postawić mu wymagania. Kiedy mówi religia, myśli o zbawieniu wychowanka, o miejscu Boga w jego życiu, myśli o łasce Bożej, myśli o możliwościach dziecka Bożego, ale też o ideałach, które wskazuje religia, ideałach zbawienia, ideałach nieba. I w związku z tym odnajduje ksiądz Bosko wychowanka rozpiętego pomiędzy trudnymi rzeczami, wymaganiami rozumu i oczekiwaniami, wielkimi ideałami, które proponuje religia. I aby pomóc człowiekowi kroczyć po tej drodze, trzeba mu towarzyszyć, trzeba, trzeba zająć się nim miłością. I tu wchodzi amorevolezza. Kochać, troszczyć się, zdobyć zaufanie, stymulować, poprowadzić. Dlatego ksiądz Bosko mówi, Bóg kocha młodzież, dlatego mówi, nie mówcie chłopcom, że ich kochacie, oni muszą wiedzieć, że są kochani, bo kiedy zrozumieją, że są kochani, to odpowiedzą wam miłością i w związku z tym zrobicie z nimi wszystko, osiągniecie z nimi wszystko. Czy w związku z tym miłość księdza Bosko jest miłością, która nie stawia warunków? Czy to jest miłość czułostkowość, miłość tkliwość, miłość klepanie się po plecach? Nie. Ksiądz Bosko kocha, dlatego wymaga. Mówi kiedyś do rzemieślników w siedemdziesiątym czwartym roku, pisze właściwie, wiecie, że między mną a wami jest ważne uczucie, piękne uczucie, szczególne. Wiecie, to jest uczucie miłości. Wy mnie kochacie, ja was kocham. Na czym opiera się nasza miłość? Na pełnym portfelu. Nie gniewajcie się, wasz jest pusty, ja na was wszystko wydałem. Co nas łączy? Prawdziwa miłość, miłość osadzona na zbawieniu. Ja chcę waszego zbawienia. Chcę waszego zbawienia, dlatego muszę od was wymagać, dlatego muszę zwracać uwagę i wy się na to nie gniewacie. I to jest amorevolezza. Miłość, troska, yy, która widzi, czuwa, jest i yy, jednocześnie potrafi wymagać, nie boi się wymagać. Wszyscy jesteśmy księdza Bosko. Amorevolezza.